Dobra. Chyba czuję, bo to naprawdę.
Ręczny!
E, to drift.
Jak ma się podjechać, to właśnie niech leci teraz.
No.
To co, ten moduł najlepszy?
O!
Nie, Ośka się grzeje.
Tarcza?
O...
Tarcza. A, a przednie?
No jak ja cały czas na ten.
Przednie też.
Wiesz jak to jest, na dwie nogi cały czas.
No tak, tak, widziałem.
Ale Ośka cały, y, coraz większy uścisk łapie. Tak, już teraz jak łapałem, to coraz większy uścisk miałem gdzieś.
Tak.
A na tym module jak?
Przesunę. A nie. No tak.
Bez różnicy.
Dobrze idzie. No nie ma dużej różnicy, ale jest nieźle teraz.
Dobrze idzie.
Więc nie wiem czy wiesz, czy...
To zostawimy mały niebieski.
A co jest? Tak, mały niebieski na razie myślę, że jest.
No wybór mamy szeroki.
Przedtem miałeś duży niebieski.